Czytanie z Księgi Sędziów. Synowie Izraela czynili to, co złe jest w oczach Pana, i służyli Baalom. Opuścili Boga swoich ojców, Pana, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej, i poszli za cudzymi bogami, którzy należeli do ludów sąsiednich. Oddawali im pokłon i drażnili Pana. Opuścili Pana i służyli Baalowi i Asztarcie. Wówczas zapłonął gniew Pana przeciwko Izraelitom, tak, że wydał ich w ręce ciemiężców, którzy ich złupili. Wydał ich na łup nieprzyjaciołom, którzy ich otaczali, tak, że nie mogli się oprzeć. We wszystkich ich poczynaniach ręka Pana była przeciwko nim, na ich nieszczęście, jak to Pan przedtem im zapowiedział i jak im poprzysiągł. I tak spadł na nich ucisk ogromny. Wówczas Pan wzbudził sędziów i wybawił Izraelitów z ręki tych, którzy ich uciskali. Ale i sędziów swoich nie słuchali, gdyż uprawiali nierząd z innymi bogami, oddawali im pokłon. Zboczyli szybko z drogi, po której kroczyli ich przodkowie, którzy słuchali przykazań Pana. Ci tak nie postępowali. Kiedy zaś Pan wzbudzał sędziów dla nich, Pan był sędzią i wybawiał ich z ręki nieprzyjaciół, póki żył sędzia. Bo Pan litował się, gdy jęczeli pod jarzmem swoich ciemiężców i prześladowców. Lecz po śmierci sędziego odwracali się i czynili jeszcze gorzej niż ich przodkowie. Szli za cudzymi bogami, służyli im i pokłon im oddawali, nie odchodząc w niczym od swoich czynów i od drogi zatwardziałości. Oto Słowo Boże.
Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Izraelici nie wytracili pogan, jakim to Pan nakazał, ale zmieszali się z poganami i nauczyli się ich uczynków. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi.
Poczęli czcić ich bałwany, które stały się dla nich pułapką, i składali w ofierze swych synów i swoje córki złym duchom. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Splamili się swymi czynami i dopuścili się wiarołomstwa przez swe występki. Gniew Pana zapłonął przeciw Jego ludowi, aż poczuł wstręt do własnego dziedzictwa. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Uwalniał ich wiele razy, oni zaś buntowali się przeciw Jego zamysłom. Lecz wejrzał na ich utrapienie, wysłuchał ich modlitwy. Przebacz, o Panie, swojemu ludowi. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiedział mu: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden jest tylko dobry. A jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowaj przykazania. Zapytał go, które?
Jezus odpowiedział: oto te. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę oraz miłuj swego bliźniego jak siebie samego. Odrzekł mu młodzieniec: przestrzegałem tego wszystkiego, czego mi jeszcze brakuje? Jezus mu odpowiedział: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał te słowa, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii skład naszych grzech. Siądźmy na chwileczkę. Kiedy na początku tej Ewangelii Pan Jezus mówi o pewnym człowieku, to jest dla nas pewien sygnał, pewien znak, że skoro nie ma imienia tego człowieka, to znaczy, że w miejsce tego młodego człowieka mogłoby być wpisane imię każdego z nas. To znaczy, że to słowo jest skierowane do każdego z nas osobiście. My jako ludzie lubimy się przyzwyczajać, lubimy chodzić utartymi, znanymi szlakami, też myślimy schematycznie, oglądamy te, a nie inne programy telewizyjne, słuchamy tych, a nie innych rozgłośni radiowych, czytamy taką, a nie inną literaturę, spotykamy takie, a nie inne osoby, uważając, że to jest właśnie nasze środowisko. I słyszymy bardzo często, żebyśmy nie dawali się sprowokować, żebyśmy lepiej nie ryzykowali, żebyśmy się nie zmieniali, żebyśmy nie angażowali się, bo tak jak sobie wytworzyliśmy pewien schemat, to tak jest najlepiej. I czasem też i chodzimy do tego samego kościoła, modlimy się tymi samymi słowami, reprezentujemy taką samą duchowość. Dlaczego? Dlatego, że to daje nam takie poczucie bezpieczeństwa, takiej duchowej wygody. I ktoś, kto próbuje nam ten świat zburzyć, postrzegamy go jako kogoś, kto tak jak intruz wchodzi w nasze życie i najchętniej, tak jak każdego intruza, byśmy przepędzili. Tak dobrze poukładany, bezpieczny świat miał bogaty młodzieniec.
Nauczycielu, przestrzegałem tego wszystkiego od mojej młodości. To jest jego świat, to jest jego przyzwyczajenie. Tymczasem przyszedł czas, aby zrobić krok w swoim życiu, a więc porzucić utarte szlaki i schematy myślenia, aby otworzyć się na coś nowego, podjąć, jak to bywa w życiu, ryzyko i sprostać tym wezwaniom, które zostały postawione przez Pana Jezusa. I zwrócimy uwagę, to nie tylko Pan Jezus, ale kiedy myślimy o ojcu naszej wiary, czyli Abrahamie, do niego też Pan Bóg skierował takie słowa obietnicy: wyjdź ze swojej ziemi do ziemi obiecanej. Zostaw to, co tutaj stanowi o tobie. Porzuć tę ziemię i idź do nowej. To jest schemat, możemy powiedzieć, życia chrześcijańskiego. I Pan Jezus właśnie mówi, jednego ci brak. Idź, sprzedaj, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. I tego kolejnego kroku potrzebuje w życiu każdy z nas. Kilka dni temu słyszałem takie bardzo ładne porównanie, kiedy ktoś mówi, że jeżeli oglądaliśmy film pod tytułem Tarzan, to Tarzan przez puszczę poruszał się skacząc po gałęziach, po takich pnączach, ale żeby móc z drzewa na drzewo skoczyć, to on najpierw musiał się puścić jednej gałęzi czy jednego pnącza, żeby rozpocząć nowy etap swojej drogi. I można powiedzieć, że tak się dzieje w naszym życiu. Jezus przychodzi i mówi: pójdź za mną, ponieważ tak w życiu naszym bywa, że my tego kroku się boimy. Czasem, kiedy ktoś przeżywa modlitwę uzdrowienia, czy na przykład przechodzi jakąś formę terapii, też z jednej strony bardzo chciałby, bo jest mu niedobrze, niewygodnie, ale z drugiej strony ten świat jest tym, do którego się przyzwyczaił, który jest dla niego bezpieczny i boi się zrobić tego kroku naprzód. A Pan Jezus mówi, pójdź za mną. Jeżeli chcesz pójść za mną, no to musisz zrobić znaczący krok. I w tym wypadku, w wypadku tego młodzieńca, ten krok dla niego oznacza, żeby zrezygnował z wygody, zrezygnował z bezpieczeństwa i poszedł w nowy świat. Nowy to znaczy nieznany i to jest właśnie to ryzyko. Pozostawienie starych, utartych schematów myślenia, przyzwyczajeń i otwarcie się na to, co byśmy nazwali światłem w moc i moc Ducha Świętego. Opuszczenie świata chociaż czasem trudne i bolesne, kiedy już się to dokona, to ono nie zubaża, ale ubogaca, ponieważ pozwala spojrzeć w innym świetle na nasze życie, na nasze powołanie i to małżeńskie, ojcowskie, macierzyńskie, kapłańskie czy zakonne. Co pewien czas taka nowy impuls, nowa droga jest nam bardzo potrzebna. I na nasze pytania, wątpliwości, oczywiście to jest naturalne, że takie refleksje się w nas pojawiają. A więc pozwala to nam na nowo w szarości dnia odnaleźć wiarę w Boga i człowieka. I bogaty młodzieniec jednak, słuchając tej obietnicy Pana Jezusa, zwróćmy uwagę, nie skorzystał. On nie zaryzykował, nie opuścił swojego bezpiecznego świata, który od młodości budował. A więc wycofał się i co mówi Ewangelia? Odszedł smutny. Smutny dlatego, że nie poszedł dalej. Pan Bóg zaprasza nas do tego, byśmy szli dalej, a my często wolimy zatrzymać się, wolimy być w takim etapie, gdzie czujemy się pewnie, ale to jest bardzo często tylko właśnie taka, powiedzielibyśmy, duchowa wegetacja. Takie poczucie świętego spokoju, pozornego bezpieczeństwa i duchowej wygody wzięły w wypadku tego bogatego młodzieńca górę nad rozsądkiem i nad mądrością. I możemy powiedzieć, że Pan Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć tyle, że tylko w przestrzeni miłości człowiek potrafi oderwać się od czysto ludzkich kalkulacji i zabezpieczeń. Nie można tego robić z przyzwyczajenia. Jeżeli to człowiek robi, to nie z rozkazu, ale z miłości. A więc podjąć ryzyko i jednocześnie otworzyć się na nową rzeczywistość. Przyjąć i docenić obecność drugiego człowieka, zostawić, co się posiada i rozpocząć drogę na nowym szlaku. To są słowa, które są dobrą nowiną dla nas na dzisiaj. Amen. A teraz powstańmy.
Bardzo się cieszymy, że korzystasz duchowo z transmisji internetowych, które prowadzimy.
Jeśli uważasz, że przekazujemy wartościowe treści, to polub tę transmisję i subskrybuj nasz kanał. Chcemy być z Tobą w kontakcie. Po zrobieniu subskrypcji kliknij dzwoneczek, który jest obok subskrypcji, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych transmisjach. Jeśli możesz nas wesprzeć finansowo, to w opisie transmisji jest link do szybkiego przelewu i do szybkiego wsparcia kartą płatniczą. Zobacz opis filmu. Dziękujemy za Wasze wsparcie. Tylko dzięki Wam możemy się rozwijać i przekazywać Wam ważne treści duchowe. Bardzo dziękujemy. Będziemy się starali, aby transmisje były coraz częściej i na lepszym poziomie. Życzymy Wam dalszej owocnej modlitwy.